Dzień dobry. W piątek dziewiętnastego stycznia wita telewizja F S O. Drodzy Państwo, w ostatnich tygodniach i miesiącach nie brakowało ważnych dni dla naszej firmy. Jednym z takich dni był na pewno dzień wczorajszy, czwartek, osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Wczoraj późnym popołudniem przyjechali na Żerań wiceminister przekształceń własnościowych Józef Kowalczyk i wiceminister przemysłu i handlu Tadeusz Sroka, aby bezpośrednio przekazać informacje o podjęciu bardzo ważnych decyzji dla naszej fabryki na szczeblu rządowym.
Dzień dobry Państwu. Pragnę powitać serdecznie pana ministra Srokę, pana ministra przekształceń własnościowych Kowalczyka. Pragnę powitać serdecznie przedstawicieli Ministerstwa Przekształceń Własnościowych, Ministerstwa Przemysłu. Ja już nie będę może wszystkich wymieniał. Witam serdecznie pana Saka. Witam serdecznie przewodniczącego Rady Pracowniczej, przewodniczących związków zawodowych. Witam zarząd fabryki. Witam serdecznie pana Andrzeja Tyszkiewicza. Witam serdecznie wszystkich dziennikarzy radia, prasy, telewizji.
Wiceminister Józef Kowalczyk poinformował, że w oparciu o swoje ustawowe kompetencje minister przekształceń własnościowych Wiesław Kaczmarek wyraził zgodę na likwidację F S O jako przedsiębiorstwa państwowego w celu zadysponowania jej mienia do jednoosobowej spółki Skarbu Państwa.
Polska jest dla Korei najważniejszym tutaj krajem, jeżeli chodzi o wymianę handlową w Europie Środkowo-Wschodniej, że Daewoo z kolei jest takim pionierem inwestycji koreańskich w Polsce, że Daewoo to jest przecież firma poważna, która w ciągu dziesięciu ostatnich lat awansowała do czołówki pięćdziesięciu największych firm, koncernów świata. Chciałbym też tutaj może przy okazji powiedzieć, że plany Daewoo związane z, Pol- z Polską nie kończą się na F S O. Te wszystkie tutaj inwestycje koreańskie w Polsce, no jak sądzę, dobrze świadczą o inwestorze i, i, i to też mamy nadzieję, jest dobrym prognostykiem, jeżeli chodzi o przyszłość tutaj fabryki samochodów osobowych, no, w kontekście związania się z firmą, z firmą, z firmą Daewoo. Co dalej, no to już nie zależy od ministra przekształceń własnościowych, to już co dalej to zależy od organu założycielskiego, bo to, czyli ministra przemysłu i handlu, bo to nie my będziemy stroną umowy. No taka jest mapa decyzyjna na obszarze prywatyzacji bezpośredniej, że nasza władza się kończy z dniem dzisiejszym, więc, więc, więc wszystko co dalej to w tej chwili zależy od tutaj od pana ministra Soroki, od Ministerstwa Przemysłu i Handlu, od pana ministra Ścierskiego. Dziękuję bardzo. Chciałbym panu ministrowi przekazać po pierwsze zarządzenie, w którym wyrażamy zgodę na likwidację przedsiębiorstwa państwowego F S O w celu prywatyzacji. Proszę, panie ministrze.
Zgodnie z podpisanym dzisiaj zarządzeniem przez ministra przekształceń własnościowych, z dniem dzisiejszym, z dniem dzisiejszym ustają, że tak powiem, ustaje, ustaje działalność organów przedsiębiorstwa, znaczy dyrektora i, i Rady Pracowniczej. Z dniem dzisiejszym Agencja Rozwoju Przemysłu jest wyznaczona na likwidatora Fabryki Samochodów Osobowych. Agencja Rozwoju Przemysłu powołuje swojego pełnomocnika do, do spraw likwidacji i nie chciałbym tutaj wyręczać Agencji Rozwoju Przemysłu w mówieniu, kto nim będzie. Wiadomo, że to będzie osoba z Fabryki Samochodów Osobowych, wspomagana dużym sztabem osobowym ekspertów w Agencji Rozwoju Przemysłu po to, żeby ta prywatyzacja nastąpiła dosyć szybko. W imieniu ministra Przemysłu i Handlu, ministra Ścierskiego podziękować wszystkim tym, którzy uczestniczyli w całym procesie przygotowawczym do prywatyzacji F S O. To, że dzisiaj znajdujemy się na tej sali i przechodzimy przez następny etap, jest to dzieło wszystkich osób tu siedzących i jeszcze wielu osób, których tutaj nie ma. Chciałbym w imieniu ministra przemysłu, w imieniu ministra Ścierskiego przekazać listy po, z podziękowaniem dla tymczasowego kierownika Fabryki Samochodów Osobowych pana Bernarda Kasprzaka, w którym pan minister Ścierski pisze: Szanowny panie dyrektorze, stanął pan na czele Fabryki Samochodów Osobowych w przełomowej dla niej i całej polskiej motoryzacji chwili przygotowania do realizacji kontraktu z koncernem Daewoo.
Pragnę panu serdecznie pogratulować i podziękować za dotychczasową pracę na trudnym i odpowiedzialnym stanowisku tymczasowego kierownika F S O. Życzę dalszych sukcesów zawodowych oraz pomyślności w życiu prywatnym. Z wyrazami szacunku Klemens Ścierski, minister przemysłu i handlu. Panie dyrektorze, dziękuję bardzo. Również, również chciałbym w imieniu ministra przemysłu i handlu przekazać list na ręce pana Jana Boratyńskiego, przewodniczącego Rady Pracowniczej Fabryki Samochodów Osobowych w Warszawie. Szanowny panie przewodniczący, stoimy wobec przełomowego wydarzenia w historii fabryki samochodów osobowych i całej polskiej motoryzacji. Kontrakt z, kon- z koreańskim koncernem Daewoo, który można śmiało określić mianem kontraktu stulecia, zapewni przyszłość i pomyślny rozwój fabryki, a także licznym kooperantom. Fabryka ma już za sobą najtrudniejsze lata, a obecnie otwierają się przed nią nowe perspektywy rozwoju. Jest to także Pana zasługa. Pełniąc funkcję przewodniczącego Rady Pracowniczej, kierował się Pan w swojej działalności dobrem pracowników, mając przy tym na uwadze przyszłość fabryki i polskiej gospodarki. Pomyślny wynik negocjacji z Daewoo nie byłby możliwy bez pracy, zaangażowania i kompetencji wielu osób uczestniczących w jego sfinalizowaniu. Pragnę Panu serdecznie podziękować za zaangażowanie w pracę zespołu przygotowawczego i zespołu międzyresortowego oraz życzyć dalszych sukcesów zawodowych i pomyślności w życiu osobistym. Z wyrazami szacunku Klemens Ścierski, minister przemysłu i handlu. Od jutra praktycznie zaczyna się nowa rzeczywistość dla F S O, oczywiście rzeczywistość w sensie prawnym, ale dzisiaj chciałbym również podziękować serdecznie członkom dyrekcji pod kierownictwem dyrektora Tyszkiewicza, którzy parli do przodu. Chciałbym podziękować serdecznie związkom zawodowym, którzy wytrwale walczyli o prawa załogi, załogi w nowej spółce. Uważam, że ten trud, który wspólnie dzieliliśmy tutaj na tej sali, na innych salach, stan, stał się po prostu przyczynkiem do tego sukcesu, którego dzisiaj jesteśmy świadkami. Sądzę, że y, słowa pana ministra Kowalczyka, y, że jest to w naszych rękach, y, w rękach ministra przemysłu i handlu, potraktujemy bardzo poważnie i udowodnimy panu ministrowi Kowalczykowi, że, że zrobimy to tak samo sprawnie, tak samo szybko, jak udało się nam wspólnie to zrobić, aczkolwiek zgadzam się z panem ministrem Kowalczykiem, że to była najtrudniejsza ścieżka. Przy największej fabryce, przy największej prywatyzacji zastosowaliśmy najtrudniejszą ścieżkę. No i tak się składa, że nam się chyba uda.
Kto z Państwa pragnie zabrać głos? Ja. Proszę bardzo, pan Andrzej Tyszkiewicz.
Chciałbym podziękować serdecznie panu dyrektorowi Kasprzakowi, który będąc w bardzo trudnej sytuacji, pod różnymi naciskami przychodzącymi od tych właśnie małych ludzi, nie uląkł się i pokazał swoją siłę ducha i doprowadził do dnia dzisiejszego. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa pragnie zabrać głos? Pan Kaczyński.
Związek Zawodowy Solidarność osiemdziesiąt. Trudno jest mówić w takiej chwili, bo kończy się piękna karta historii fabryki samochodów osobowych, gdzie wiele przeżyliśmy dobrego, złego, ale potrafiliśmy w chwilach tych zagrożenia zmobilizować się i doprowadzić do tego, że przez te zawieruchy przeprowadzić tą fabrykę. Było to możliwe tylko dlatego, że wielka wola, zaciętość i zdecydowanie ludzi tu pracujących, mam na myśli robotników, jak i zarząd, jak i dyrektorów, doprowadziliśmy do tego, że tą fabrykę nie zaorano, że ta fabryka wchodzi w trzecie tysiąclecie z nowoczesnym, yy, mamy nadzieję, produktem i że ta fabryka da pracę ludziom. Tu na Żeraniu, w Polsce i w sumie powiedzmy około sto tysięcy ludzi będzie mogło pracować. Myślę, że to, co zrobiliśmy, nie musimy się wstydzić, ale raczej szczycić. Myślę, że osiągniemy sukces nie mniejszy jak do tej pory. Dziękuję bardzo.
Wiem, że wszyscy byli rozgorączkowani, ludzie czekali na to, pytali się. Mi się wydaje, że ten dzień jest naprawdę dniem historycznym dla całej fabryki, dla wszystkich ludzi, bo ludziom daje pracę, daje im pewną przyszłość. Powiem na dzisiaj, że tej przyszłości by nie było bez tego partnera. Po prostu byśmy musieli iść ku dołowi, prawda? Produkcja byłaby coraz niższa. To jest szansa dla wszystkich, szansa dla polskiej motoryzacji. I cieszę się bardzo, panowie ministrowie, <laughs> że tak się stało, że powiedzmy, jako ten, jestem ostatnim, może krótko dyrektorem tej fabryki, jako dyrektor, jako fabryki państwowej, jako przedsiębiorstwa państwowego, prawda, bo już zaczyna się w dziejach tej fabryki, prawda, nowa era, jakoś wyszło.
Także jestem trochę też wzruszony, wiadomo, że to są emocje. Dziękuję bardzo panu ministrom, dziękuję ministerstwu, dziękuję agencji, dziękuję wszystkim. No i wydaje mi się, że cóż nam życzyć? No życzyć nam dalej tego, żebyśmy dalej pracowali, pracowali wytrwale i dalej tą fabrykę tworzyli, żeby znowu było te następne czterdzieści pięć lat z tym partnerem koreańskim. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, zamknął się w ten sposób pewien etap w historii żerańskiej fabryki. Okres funkcjonowania F S O jako przedsiębiorstwa państwowego. Otwiera się zatem droga do przekształcenia i sprywatyzowania F S O w celu wniesienia jej majątku i dalszej współpracy w spółce z koreańskim koncernem Daewoo. osiemnastego stycznia dyrektor zarządzający F S O wydał pismo okólne numer trzy łamane dziewięćdziesiąt sześć w sprawie postawienia w stan likwidacji fabryki samochodów osobowych w Warszawie w celu jej prywatyzacji. Czytamy w nim. W dniu dzisiejszym weszło w życie zarządzenie numer siedemdziesiąt pięć łamane O R G łamane dziewięćdziesiąt pięć Ministra Przemysłu i Handlu z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w sprawie likwidacji przedsiębiorstwa państwowego pod nazwą Fabryka Samochodów Osobowych w Warszawie w celu jego prywatyzacji. Od dnia dzisiejszego do czasu zamknięcia likwidacji przedsiębiorstwo będzie prowadzone pod nazwą Fabryka Samochodów Osobowych w Warszawie w likwidacji w celu prywatyzacji. Z dniem dzisiejszym zaprzestają działalności wszystkie organy przedsiębiorstwa, to jest dyrektor przedsiębiorstwa, Rada Pracownicza Przedsiębiorstwa i ogólne zebranie delegatów załogi. Na mocy tego zarządzenia likwidatorem przedsiębiorstwa została Agencja Rozwoju Przemysłu S A. Likwidator jest upoważniony do udzielania pełnomocnictw osobom fizycznym na dokonywanie czynności formalno-prawnych i faktycznych związanych z likwidacją. Likwidator wykonuje prawa i obowiązki dyrektora przedsiębiorstwa w zakresie niezbędnym do zakończenia jego działalności jako przedsiębiorstwa państwowego. Z dniem postawienia przedsiębiorstwa w stan likwidacji wygasły wszelkie pełnomocnictwa udzielone przed tym terminem. W związku z powyższym tracą ważność wszelkie pieczątki i druki firmowe z dotychczasową nazwą przedsiębiorstwa. Do czasu wyrobienia nowych pieczątek i druków dopuszcza się używanie dotychczasowych z dopisaniem słów w likwidacji w celu prywatyzacji. W najbliższym czasie ukaże się szczegółowe zarządzenie wykonawcze. Podpisał dyrektor zarządzający Witold Eliasik.